Kochani, przez ostatni czas dużo się u mnie działo i na chwilę zniknęłam z YouTube. Teraz wracam, ale w zupełnie nowym, wyjątkowym kierunku. Od pewnego czasu odkrywam niezwykłe właściwości ryżu. Nie tylko te kuchenne, ale również kosmetyczne, pielęgnacyjne i trochę magiczne. Testuję, obserwuję i sprawdzam, jak naturalne składniki mogą wpłynąć na skórę, włosy i codzienny rytuał piękna. To otworzyło mi zupełnie nowe drzwi inspiracji. Jednocześnie zaczęłam zagłębiać się w piękno miejsc, które przyciągają takich, w których widzę przyszłość mojego małego imperium. Natura, ryż, perły, starodawne receptury, miasteczka z duszą. Wszystko zaczęło układać się w jedną całość. Do tej pory na tym kanale mówiłam o antykach i to zostanie. Antyki wrócą, ale w nieco innej odsłonie, tej bardziej spójnej z miejscem, które odkrywam i z tym, co zaczynam budować. Jeśli jesteś ciekawy, jak połączę antyki, naturę, pielęgnację, ryżowe rytuały i miejsca, które mogą stać się początkiem czegoś większego, zostań ze mną. To dopiero początek nowej historii.